No moi drodzy, dzisiaj idziemy na Kasprowy Wierch. Mamy naszą zwyciężczynię, to należy się medal. Wczoraj Morskie Oko, dzisiaj Kasprowy Wierch. Śnieg pada. Wszędzie pełno śniegu.
Kieruj się na południowy zachód.
O, nawet nam mówi, jak iść. Chodź. A tu musimy się minąć. Hej.
Dzień dobry.
Stromo. Z boku.
A tam jaki jest?
Tam gdzieś widać Giewont było, ale już zniknął nam.
A tam gdzieś był krzyż.
Mieliśmy...
A tam gdzieś był krzyż.
Tak, był krzyż na Giewoncie, chcieliśmy tamtędy przejść. Ale cholera, chyba nie pójdziemy.
Ale dwie godziny.
Chyba nie pójdziemy, tutaj bardzo trzeba uważać. O, dawaj. Tutaj trzeba, żeby nie polecieć w bok. O, dobra. Zima się zrobiła. Dobrze, że pozakładaliśmy wszystkie raki.
Ale dużo śniegu.
Bez raków się nawet nie wybierajcie. Niektórzy, jak tutaj widzę, są w zwykłych butach, to o, wiadomo, dobra, na razie.